Dzień dobry wieczór, cześć wam. Jestem Uthar_Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć wam nasi oglądacze, jestem Cilinka, mama Uthara.
Cilinka, coś ty wymyśliła dziś?
To ja wymyśliłam. Wiesz, że uciekając przed zbójcami znalazłam kontener?
Co znalazłaś?
I wiesz, że kontener zarośnie, tak, a obok, bo musimy przepływać przy mesie, są wejścia do kopalni oznaczone.
Kontener? Aha, takie bucisze.
No, tak.
Dobrze, to będziemy płynąć. Pierwsza rzecz, pochwal się swoją nową skórką, którą ci zrobiłem.
Proszę, proszę, stoję w okazałości, tak wyglądam. Moja nowa skórka, bez zbroi, bez niczego. Przynajmniej nie wyglądam na biało jak duch. A ty też masz ładną skórkę, pochwalisz się?
Już momencik. Ojej. No, proszę bardzo, moja skórka. Moja skórka. Dużo się nie zmieniła, zmieniła się cała kurtka. Bo spodenki mam stare.
No ja też mam stare spodenki, ale to jest nieistotne.
Masz dziury wytargane od czołgania się.
No bo słuchaj, gdzieś trzeba. Jak się ucieka, to się nie myśli.
Dobrze. No to zabieramy się do kontenera.
Mój pies, chcę wam go przedstawić. Proszę. Teraz patrzy w zegar. Nazywa się Wyjec. Wybredny w jedzeniu. Nie broni właściciela. Nie broni niczego. Kiedy musimy iść po cichutku, to mój pies siada i wyje. Chyba go sama zastrzelę.
No i szalik oczywiście, pełne czułości gęba.
No, bardzo cię kocha.
Tak, zaraz mnie przewróci, więc cofnij się Cilinka, żebym miał gdzie upaść.
No już, szaliczku, już.
Śpiworki spakowane.
Tak, jest śpiworek spakowany. Zapasowy śpiworek w plecaczku. Creeper, kurka wodna w łódce.
Dobrze. Fajnie. Nie trzeba jej naprawić?
Nie.
Uważaj!
No a nie umiesz strzelać, Cilinka. Litości, proszę, zabij ten, a nie rycz, uważaj. We wodzie jestem powolny i nic nie zrobię. Tak, Cilinka, a nie pochwaliliśmy się.
No dobrze, no nie pochwaliliśmy się. Wiesz, w tym całym zależaniu. No to chwalisz się pierwszy. Proszę, daję ci pałeczkę.
Dobrze. Tak więc. Tu zacząłem robić oczywiście nasze pomieszczenie kopalniane. Zabudowując się w dziurze. Ta dziura wyglądała tak jak na obrazku. Ona, żeby nie było, zajęło nam to dość dużo czasu wypompowywanie z niej wody, bo to jest ta cała nasza pompa, która wypompowywała wodę z tego miejsca. A Cilinka, ty się pochwal, co ty żeś zrobiła.
No i chwalę się teraz. Widzicie, Uthar prosił, bym zagospodarowała nasz budynek. Więc buduję specjalnie wieżę, w której będą skrzydła wiatraka i ten wiatrak będzie nam napędzał.
Nie wiem, co będzie napędzał, ale na pewno młyny. No, tu ładnie Cilinka się bawi.
No i oczywiście cudowne piętra wyżej.
Jak zawsze pająki. Paskudne pająki.
Chyba zrobię różowe deski, bo pająki nie lubią różu.
Dobra, Cilinka. To teraz spływamy.
Siedzę.
I płyniesz prosto. Musimy tu w odpływ wejść. Uthar.
Widzę kontener.
To. No.
No to Cilinka, dotarliśmy i widzę ten twój kontener. No, coś ty tu zrobiła, że tak daleko zawędrowałaś?
Uciekałam.
Aż tyle?
Mhm. Uważaj, tu jest szczelina, musimy ją minąć.
I kangur na straży.
Mhm.
Ocie. Ale nieśmieszna ta szczelina.
No pewnie, że nieśmieszna. Nie zaczepiam go.
Cilinka, rąbiemy. Jak popadnie.
Zresztą wiesz o tym dobrze, Uthar, że ja jestem wędrowniczek, szukam coś ładnego, a praktycznie powiedziawszy chciałam se poszukać zieloną terakotę. Bo jest mi potrzebna zielona terakota.
Mamy wszystko? Cały kontener złupiony.
Tak.
Zieloną terakotę powiadasz. Tu mamy bitumiczny sand.
Tak.
Wiesz co? Czekaj, no ja muszę naprawić swoje narzędzia.
Dobrze.
Bo oczywiście mam nienaprawione narzędzia. Bo się zapomniało.
Aha.
No i prowadź, gdzie ta twoja kopalnia?
Moment, zaraz się muszę się zaktualizować.
Mhm.
Widzisz te otwory? Tam?
Czekaj, już patrzę. Tak, faktycznie to jest kopalnia.
No.
To chodźmy tam.
No idę.
Mam tu podpłynąć łódką?
Możesz. Ja będę tu czekała.
Dobrze.
Możesz stanąć. Pięknie. Nie ma co. Sama radocha. Patrz, Uthar. Masz, tak jak obróciłeś, jest jedno wejście do kopalni i z drugiej strony jest drugie wejście do kopalni.
No to idziemy.
I popatrz naprzeciwko. Widzisz te pajęczyny?
No widzę.
Tam jest następna kopalnia.
To idziemy, Cilinka. O, już skrzyneczka na dzień dobry.
Tak. A pochodnie?
No mam trochę, jakiś stach.
No to ja mam 3 staki. Okej. Mogę zobaczyć, co w niej jest?
No oczywiście.
Wow.
Pozbieraj wszystko, ja tu bronię. Bo tu trzeba bronić.
No już się zaczyna? Wagonika nie wydostanę.
Cilinka, wagonika na pewno nie wydostaniesz. A tam mamy spawner. Teraz ja se pozbieram wagonik. Ja?
Tak.
Oho. Mamy śniące jagody, żeśmy dostali.
No to się cieszę.
Dobra. Widzisz, tam pająki są.
Tak.
Cilinka, idę za tobą.
Trzeba będzie oświetlić.
Oczywiście.
Cilinka! Szybciej, bo to jest creeper! Cilinka, kilofem!
Uciekaj.
Wiesz, co jest najgorsze?
No.
Że nie wiem, który z nas, ale z nerwów nie umie trafić.
Chyba ja.
Coś mnie bije.
Nie wiem.
No, tu mnie coś bije.
Duch?
Jakiś błąd, kurka. Pająk pod deskami mnie bił.
Aha.
No już tu dalej za zakrętem jesteś. A tu jest gdzieś pająk. Tak, tu jest pająk.
Aha. Tu wchodziliśmy.
Tak, tu Uthar był. I strzelał. Zbieraj tory, zbieraj tory. Bo tory nam się przydadzą.
Jest. Tak.
Rany boskie, jaki ja mam mocny kilof.
Nie.
Patrzę, co tam jest. O! Copper Carrot.
No widzisz?
Jest do alchemii. Robi Potion of Haste.
Jestem na straży, idź do drugiego wózka.
Co my tu mamy? Tablet of Garda. Znalazłaś taki tablet?
No chyba tak.
Czyli nie wiesz.
To znaczy ja zbierałam wszystko jak leci.
Nie, ja tabletu nie miałam.
No to w takim razie moje szczęście do znajdywania skarbów zadziałało.
No.
Tu mamy wszystko. Tu jest takie ciemne miejsce.
Tak.
Patrz, ile skubańców tam na nas czeka.
No sama radość. Tam jest creeper też.
Aha. Pozwolisz, że doświetlę. Jasny gwint, ale żem się teraz wystraszył.
Mówiłam, że creeper jest.
Chodź, Cilinka.
Idę, idę. Czy ja muszę zawsze na parkour trafić? Wiesz co? Mam pomysł. O. Hop.
Ha, ha, ha.
I no uta.
Cilinka, patrz, to się robi. Patrz, widziałaś?
Mhm. Dobra.
Nie, z tego bloczku. Nie z tego bloczku, bo tu ma...
No, nie stój na drodze.
Dobra. A teraz nie stój na drodze.
Wiesz, że ja jestem klipa pod takim względem.
Popatrz tam.
Patrzę.
I ładuj, ładuj.
Tu jest zaraz z boku.
Pająka nie zauważyła. Chodź mi pomóc, Creeper z plecakiem! Dziękuję ci, Linka, bardzo pomogłaś.
Oj. Utardy spawner.
Akurat żeś se przypomniała o użyciu miecza, wtedy, kiedy trzeba było użyć karabinu.
Wagonik.
Wagonik. Trzeba go sprawdzić.
Wow, też ładne. I książka zaklęć.
Nie zajrzałeś?
Momencik, mamuś. Oświetla mnie. Dobra, co my tu mamy? Ja tu cały czas znajduję tą fasolkę.
Mhm.
Ale czekaj, no czarka możemy schować do pudełka z tym. Zbiorę pierwszy. Je! Cave karotka!
Jejku, nie strasz mnie.
I diamenty.
Ja jestem. Czekaj. Tu.
Dziwne, tu żeśmy byli, a nie zbieraliśmy storów?
Chyba raczej nie byliśmy. Spawner trzeci.
Dobra. Chwileczkę. Bo go nie weźmiemy. Sprawdzam. Sprawdzam. O kurka, pochodnie, przełóżcie się w końcu. Ja wziąłem spawner.
Utar i czar.
Wkop go, zrób mi wykop mi tu dziurkę małą.
Tu.
Tak.
Uthar i spójrz tam do góry.
Cilinka! Karabin! Tam jest spawner.
No. Mówiłam. I na głowę mi spadło.
Jesteśmy powyżej.
Mhm.
Cilinka, my tu zwiedzimy później, wracajmy stąd.
Moment.
Czekaj, jest szansa, że dostaniemy się do tego spawnera.
Widzę. Zabudować?
A masz czym?
Nie.
Cilinka, wal we wszystko. Z wyjątkiem mnie.
Aha.
No dobra, gdzie teraz Cilinka?
Ja bym się wróciła, bo tędy przyszedłeś, nie?
No tędy szedłem, no. Cilinka, znowu pobłądzone.
Czemu? Wiesz, że ja zawsze się gubię.
Tu jest spawner na dole.
Aha, tu jesteśmy. O. O, tu po drugiej stronie, dobra.
A Cilinka, gdzie ty mnie masz?
Nie wiem, gdzie cię mam.
No i zaś się kurka Cilinka gdzieś już zaszwendała. Hej, Szwenduś, chodź tu!
No idę.
Zostaw to już w spokoju. Chodź, Szwenduś, chodź.
Tam jest drugi wózeczek, tak?
Aha.
Bardzo duże bogactwo.
To jest zebrane stamtąd.
Dobra.
Teraz wózeczek zaglądam.
Mamy zaś garnek.
Mhm.
Ale wiesz co, będzie do posadzenia ta
No.
skalna karotka.
No to będzie fajnie.
O, skalna karotka nie rośnie na...
Na pocie. Trzeba na uprawnym polku zrobić.
Mhm. Tędy. No i zaś żeśmy się zgubili, no, kurka wodna. Tak.
Ostatnio mam wrażenie, że z nawigacją mamy problemy. Czemu nie mówisz, że śpisz?
Także kopalnia jest do sprawdzenia tutaj cała.
Popatrz. Zauważ, że po przeciwnej stronie też.
No. Ale tu patrząc, no to jest dużo, ta strona. A jeszcze wszystkiego żeśmy nie zwiedzili.
No.
No chodź, Cilinka.
No, siedzę.
Patrzę tylko. Dobrze, płyniemy. Ładne tutaj te bloczki będą, nie?
Tak, tak. O, one są naprawdę cudowne. A zielonej terakoty nie ma.
Ała!
To nie ja.
A szkielet, Cilinka zaś nie popatrzała, że szkielet atakuje.
Dom.
Tak, dom, Cilinka, dom, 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 dom. To chodź, pożegnamy się.
Tak.
No, dużo tego jest, ale to jeszcze nic, bo tu jest jeszcze cały mój plecaczek.
Tak.
Tu stawiam.
Tak. No też faktycznie.
Cave, copper karotki widzę, że znalazłaś.
Tak.
A ja znalazłem cave karotki.
Aha. No, mamy nasionka, mamy piękne ten, patelkę, fajnie. Będziemy się tym chwalić.
No. Także już się chwalimy. Chodź, Cilinka, pożegnamy się.
Także Cilinka, przygoda się udała. Ładnie. Tu postawiłem nam herbatkę, żebyśmy się napili po zakończonej przygodzie. To nic, dziękujemy Wam za oglądanie, do usłyszenia. Mówił do Was Uthar_Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć wam nasi oglądacze, jestem Cilinka, mama Uthara. Herbatka, którą lubię, ojej.
To nic, cześć Wam, cześć, papa.
Cześć, pa, pa.